Temat Jakuba Rzeźniczaka też bardzo odważny i myślę, że potrzebny materiał, a odważny dlatego, że wy się znacie i to, co na przykład mi się w tobie podoba, że mam wrażenie, że dla ciebie to nie jest ważne, czy ty kogoś znasz, czy nie, ty zawsze jesteś bezstronny.
No to znowu uproszczenie. To ma znaczenie, bo zawsze na osoby, które dobrze znasz, patrzysz trochę inaczej i gryziesz się w język 6 razy, tylko gdy język już masz tak spuchnięty od gryzienia się w niego, a ta osoba robi dalej to samo, dalej to samo i dalej to samo, no to w pewnym momencie mówisz, kurczę, no muszę się przestać gryźć, bo mi język odpadnie, muszę powiedzieć, co tak naprawdę uważam. No niestety Kuba robi kiepskie rzeczy, moim zdaniem, i gdzieś zatracił się w pogoni za lajkami i zatraca się dalej, bo nie wydaje mi się, by mój film znacząco wpłynął na jego postrzeganie świata internetowego.